Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy, jak się rysuje gwiazdki i bałwanka. No to zaczynamy, ale zanim zaczniemy, chciałabym wam opowiedzieć żart i pokazać wam coś. To najpierw może opowiem żart. O, jeszcze sobie od razu popiję. Okej. No to y, tak. Dwa korniki przychodzą do restauracji. Mm, tak. Pan y, kelner się pyta, co dla państwa. A jeden kornik mówi, stolik dla dwojga. Ha, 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 no normalnie super żart, to dobra. To teraz wam to pokażę. Taki jakby, znaczy, no tak, to jest kalendarz adwentowy, no adwentowy, adwent, ale no oczywiście bez czekoladek, nie? Tu dzisiaj właśnie będziemy, no, rysować coś świątecznego, bo już powiedziałam. I no, jutro jest akurat Wigilia, nie święta, ale co z tego, narysuję coś świątecznego. W sumie to też jest związane z Wigilią. I ten, i tu się przekłada, nie? Ten. Tutaj mam pokazane właśnie, zaznaczone specjalnie. I Mikołajki i yy, ten, tutaj Wigilia. O. Widzicie? Trochę tu przysunę. O. Aki, to już ten. Już możemy zacząć rysować. To najpierw sobie wyjmę czarną kredkę, bo najpierw będziemy robić bałwana. Hops, o. Ale będę musiała wyjąć dodatkową kartkę, bo gwiazdki chcę zrobić na osobnej, dwie gwiazdki. A tam już rysowałam coś z tyłu. Tu i właśnie, oj, krzywo mi wyszedł ten bałwanek, ale nie jest aż tak źle. I teraz potrzebuję brązowy i mm, pomarańczowy, aby brązowym zrobić tutaj, o, rączki z patyków. Hops, raz i dwa i trzy.
I tutaj drugi patyk. Jeszcze yy, wstawiłam na YouTube'a i moje kauczuki, ale tam nic nie mówiłam ogólnie, no nic nie mówiłam. No i kto nie oglądał, też może zobaczyć, ale to tam krótki filmik. Niezbyt ciekawy, ten jest ciekawszy pewnie. Chociaż jeszcze to, yy, nie, yy, to jeszcze się ten do końca jeszcze nie skończyliśmy. O. Tu robimy taki jakby haczyk, taki ptaszek. I tu jeszcze można zrobić mu takie oczka zamknięte albo otwarte. Kolorujemy to na pomarańczowo, bo to będzie marchewka jako nos. No wiadomo, nie? I tu mm, jeszcze garnek na głowie bym chciała sobie zrobić. Wy możecie sobie zrobić inaczej. Tu. O. Tu sobie jeszcze pokoloruję. I tak. No to <clears throat> jest ten. Odłożę na chwilę kartkę tu. I wejmę kolejną. Dobra. Teraz nauczę was robić prostej gwiazdy. Najpierw robicie takie A. Kto już taką y, umie gwiazdę i wie, o co mi chodzi, to może się cofnąć oczywiście. Tu robimy, znaczy akurat nie cofnąć, tylko ten, no, jechać dalej, nie? Tu robimy takie, jakby o, tu wydłużamy bardziej. O, to jest A, tylko bardziej wyjechać tutaj tą kreską. Mhm. I teraz prawe jedzie do lewej, a lewa do prawej. O, no i jest piękna gwiazda. Jeszcze był taki inny sposób, ale ja go akurat nie umiem, więc niestety nie mogę wam pokazać.
Mm, no. I tu jeszcze tak, była taka gwiazda. Jeszcze były takie y, dwie, ale jedną z tych nie za bardzo umiem. O, ta, i że robię tu jedną kreskę, taki o krzyżyk, nie? Tu można sobie robić jak, jak chcę. Tu od góry na dół i jeszcze tu. Ale tu mi za bardzo nie wyszło. Teraz, oj, sorry, <laughs> że tak zrobiłam. I jeszcze tak, tak, to było, oj, tej za bardzo, o, nie umiem. Tak, tak i tak, no widzicie, krzywo trochę mi wyszło, więc jeszcze raz spróbuję. Tak, to było tak. Tu chyba. Teraz no nie wiem, jak to <laughs> zrobić. No nie umiem. Sorki. Ale nie umiem, więc wam nie pokażę za bardzo. Yy, więc takiej raczej nie róbcie. Ale pewnie kto nie umie, to się nauczy. A może ktoś umie? Okej, to jeszcze sobie poćwiczę tam. Ale tam już umiem dosyć dużo. No. Tak. I tu można im dorobić minki, czyli najlepsze. <laughs> Tu można jeszcze zrobić o tak. Siup, siup, siups. O tak, o tu. Siup, siup, siups. Tu trochę i tu. I tu można im zrobić taką minkę jej. A tej też można akurat. Siups i siups i siups. O, tej też zrobię. To wygląda trochę jak gwiazdka z Mario, więc ja pokoloruję. Bo chyba była w Mario taka gwiazdka. No, była jakaś. Nie wiem, czy ktoś nie zna Mario.
Ale raczej znają, zna dużo osób tą grę. Kto nie zna, to powiem. Mario to jest taka gra, jak się chodzi ludzikiem, hydraulikiem akurat. I on ma to chyba jest jego brat? Chyba tak. Y, ten Luigi. No i se chodzą mm, po mapce jakiejś. Albo sam Luigi sobie chodzi i y, pokonuje przeszkody. Tam są takie y, no robaki jakby, żółwiki, o żółwiki i ten, nie wiem, to jest grzybek czy coś. A, no właśnie, jest taki grzybek, jak Mario y, w niego trafi, to się zmienia chyba w, w dużego, tak? No. Się zmienia w dużego. Okej. No, to już wam powiedziałam, o co chodzi, kto nie wie. Na, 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 na. <laughs> Okej. To to już koniec naszego odcinku. Pa, pa!